Siemaneczko, siemaneczko, lodowaty Łukasz z lodowatego morsowania. Chcę Ci powiedzieć jedną ważną rzecz. Czasem jest tak, że myśli przytłaczają człowieka, że zaczyna się jakaś pętla negatywnych myśli, emocji, tego wszystkiego. Jak to wszystko ogarnąć? Polecam Ci parę rzeczy, ale jedną z nich jest właśnie lodowata woda. Ale co za tym idzie? O co, o co mi tu chodzi w tym filmiku? O to, żebyś robił rzeczy, które kochasz, bo jeżeli zaczynasz wypełniać się miłością, robisz rzeczy z radością po prostu, robisz coś, co lubisz, wskakujesz do tej lodowatej wody, pomimo, że cię nie chce, ale wypełnia cię ta euforia, wypełniają cię te fajne emocje, masz inne nastawienie do życia, następnie idziesz w świat i robisz fajne rzeczy i to się napętla, tak samo jak mogą się zapętlać negatywne myśli, tak samo możesz zapętlić sobie pozytywne emocje, pozytywne myśli, pozytywne działania, pozytywne życie, pozytywne wszystko po prostu. Chcę ci powiedzieć, że twoje życie jest zajebiste i wykorzystuj je na maksa, ponieważ jest tutaj co robić na tym świecie, także polecam ci na maksa czerpać korzyść z życia. Jeżeli jeszcze nigdy nie próbowałeś morsowania, polecam ci to na maksa, bo jest to niesamowite doświadczenie, gdzie oczyszcza się cała twoja głowa, całe twoje ciało i po prostu jeszcze jak masz dostęp do takiej pysznej, zdrowej wody, to po prostu napić się jeszcze potem takiej wody i po prostu odświeżyć się od środka na zewnątrz, po prostu spłukać ten cały stres i później przejść do działania, także polecam ci to na maksa. Krótki filmik, mam nadzieję, że konkretny. Daj znać w komentarzu, co ty robisz, żeby sobie podbić pozytywne emocje, żeby cieszyć się życiem, co lubisz robić, co kochasz robić. Daj znać w komentarzu. Siemaneczko, pozdrawiam na maksa, jaram się na maksa, dzisiaj się popłakałem za szczęście, a przyszły książki Madzi, wydrukowane książki Madzi, już normalnie takie można dotknąć. Jaram się na maksa, jeżeli chcesz zamówić książkę, link pod spodem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.